Wyobraź sobie, że szefostwo Twojej firmy ogłosiło dzisiaj rano: Od przyszłego tygodnia wszyscy obowiązkowo będziemy w firmie jeździli na deskorolce. Po pierwsze, tak będziemy się poruszali szybciej z pomieszczenia do pomieszczenia. A po drugie, odwiedzający nas klienci będą mogli nas ocenić jako takich bardziej trendy. Jaka jest Twoja pierwsza myśl po usłyszeniu tego ogłoszenia? Być może pomyślałeś sobie, hmm, pewnie komuś to przejdzie. To taki pomysł, który nie ma szans być wprowadzony. Poczekam i zobaczę, co będzie. Na pewno nie będę się teraz angażować. Być może Twoja pierwsza myśl była taka: o nie, absolutnie, nie ma mowy. Nikt nie powiedział mi, jak przyjmowałem się tutaj do pracy, że będzie wymagane jeżdżenie na deskorolce. A może pomyślałeś sobie, nie taki głupi pomysł. Ciągle siedzimy na krzesełkach, mało się ruszamy, może ta deskorolka jakoś nas poruszy i trochę poćwiczy nasze mięśnie, może nawet zrzucę ze dwa kilo. A może pomyślałeś sobie, wreszcie, umiem jeździć na deskorolce od lat i w ogóle się dziwię, dlaczego nikt jeszcze na to nie wpadł, aby kazać wszystkim pracownikom się tak poruszać. Bez względu na to, jaka była Twoja pierwsza myśl i Twoja reakcja, wszystkie te reakcje są naturalne dla człowieka. One właśnie pokazują, jak wyglądają cztery fazy człowieka przechodzenia przez zmianę. Najczęściej jest tak, że przez zmianę przechodzimy po kolei. Najpierw jesteśmy w fazie zaprzeczania. Myślimy sobie, nie sądzę, aby to było wprowadzone, dlatego nie będę się w to angażować. Tutaj menadżer powinien zastosować model cel, obraz, plan, rola. Po fazie zaprzeczania często następuje faza oporu. Albo jest to opór bierny, kiedy pracownicy nie krzyczą i nie protestują, albo jest to taki opór, gdzie naprawdę wyrażają swoje niezadowolenie. Wtedy należy rozpoznać, jaka jest przyczyna tego oporu i pracować z tym oporem. Trzecią fazą jest faza badania. Pracownicy zastanawiają się, czego powinni się nauczyć, a czego oduczyć. Wówczas bardzo ważne jest, aby menadżer rozumiał, jak wygląda drabina kompetencji oraz aby umiał dać zarówno pozytywną, jak i korygującą informację zwrotną. Czwarta faza to faza zaangażowania. To moment, w którym pracownicy lubią pracować po nowemu i rozumieją już, że zmiana była konieczna. W tej sytuacji menadżer powinien pamiętać o tym, aby zmianę podsumować. Może nawet ją poświętować. Świadomość tego, że ludzie w zmianie przechodzą przez cztery fazy, bardzo pomaga menadżerom pracować z nastawieniem swoich pracowników. Dlatego warto te fazy znać.